Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, kumie, kumasz, kto tu sunie? Duma tudzież nad blokami, ulicami, cztery pefrunie, nim lunie deszcz, mówię, schowaj się w chałupie. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, kumie, kumasz, kto tu sunie? Duma tudzież nad blokami, ulicami, cztery pefrunie, nim lunie deszcz, mówię, schowaj się w chałupie. Słońce już dawno zaszło, latarka świeci, dwóch małolatów, hasło, wyrzuć śmieci, ustawka pod klatką, nie na sport leci, jeden z drugim, rozumiesz, nieraz był trzeci. Ten nie pracuje przecież, dogasza peta, raport notuje trzeba, musi się zgadzać, furę cofa parkuje, jak druga praca. Z dzisiaj ma dzisiaj na widelcu, co rzuca szlugę kiedyś, jak jechał, zajechał mu drogę tudzież, lufę przez niego dostał w podstawowie przecież, Zdzisław zamknął go również po matmie w klozecie. Kto pod kim dołki kopie, temu chuj w dupę. Koleżka leży, liczy dni, wyślij mu kartkę, przyjdź na widzenie, ziomuś, wspomóż jego matkę, paczkę zrób, kartkę w kratkę, zapisz czasem kilka słów, znaczy dziś więcej, tym razem wir zdarzeń, wspólnych akcji, klin miejscówki, tir marzeń, przejechał pierwsze złotówki, każda grupa ma swojego masę na parówki, ciągle łażę po ulicach, poznaję miejscówki te. Się kołem toczy, weź przetrzyj oczy, z dupy strzelali kiedyś jak łobuz z procy. W nocy aktywny częściej niż w dzień kroczy, zdobywa przestrzeń, wciąga go jak narkotyk, wysokie loty, jak trotyl, jest pierdolnięcie. Bo ja witam w królestwie kryształowej czaszki. Prawdziwy graczy, wiecie, że wyrywam chwasty. Mam styl, dzielę się nim, z wami rodacy. O cztery razy P przez Z G R, wiesz co znaczy? Bo ja witam w królestwie kryształowej czaszki. Prawdziwy graczy, wiecie, że wyrywam chwasty. Mam styl, dzielę się nim, z wami rodacy. O cztery razy P przez Z G R, wiesz co znaczy? Też gram w ruską ruletkę praktycznie na co dzień. W domu, w pracy, na przystanku, w samochodzie, w internecie, w realnym życiu, jak każdy błądzę. Zdarza się, że też przewracam się na prostej drodze.
Dobra, mi chcesz tylko zrobić.